SP9LVZ, SP3 Roman Adam Franciszek. No, doskonale. Teraz trochę mi znowuż w końcówce spadł sygnał, ale muszę Tobie powiedzieć, że cały czas mimo tej małej mocy leci to bardzo sprawnie. No dobrze, Piotrek, ja teraz włączyłem
Samemu ocenić i korespondentom również było trudno ocenić, który z tych mikrofonów pracuje lepiej, a który gorzej. W zasadzie mówili, że to jest łeb w łeb. SP9LVZ, SP3 Roman Adam Franciszek.
Dobra, też to, bo chciałem cię kawałek nagrać. Nagrać SP3 raz, SP9 Violetta Zygmunt. No to w tej chwili jestem na domu. Gdzieś tak, nie wiem, na około 6, może 7 watów do anteny idzie tylko. No i tak to wygląda. SP3 raz, SP9 Ludwik Violetta Zygmunt.
SP9 Ludwik Violetta Zygmunt, SP3 Roman Adam Franciszek.
Tam zgadłem kolega w pracy tak samo, także rozumiem, że na tymi filtrami elektromechanicznymi na filtrze kwarcowym, na który mi będziesz mógł odpowiedzieć, tak? A na tym mi nie odpowiesz, tylko z jakichś tam powodów, nie wiem, czy nie chodzi jeszcze nadawczo, czy no mówię, że chyba chodzi, nie? Ale może coś tam po prostu robiłeś, także
To jest filtr elektromechaniczny.
oczywiście zrobię tu jakiś mały
A teraz przepinam z powrotem. Ojejku, wtyczka mi z pośpiechu wypada.
z tymi filtrami mechanicznymi. No jak mi przysłałeś to nagranie, to muszę powiedzieć, że bardzo ładnie to pracowało, to urządzenie.
A teraz jest na PP9. To jest na PP9.
Chyba mi się bardziej podobało nawet od tego filtrowego.
No i taka różnica. To jak odsłuchasz kilka razy, będziesz słyszał.
No z tym, że mówię, szeroki jest ten filtr i trochę tam tych zakłóceń słychać, że... Dobra, wszystkiego dobrego w takim razie, do spisania, do zgadania. Trzymaj się, dziękuję za próby, dziękuję za łączność. Miłego wieczoru, miłej nocy i dobrego weekendu i miłego, spokojnego jutrzejszego dnia. Niedzieli spokojnej życzę. Do usłychu, do zgadania. Cześć, trzymaj się. Na razie. Kwarcowym, na który mi będziesz mógł odpowiedzieć, tak? A na tym mi nie odpowiesz, tylko z jakichś tam powodów, nie wiem, czy nie chodzi jeszcze nadawczo, czy no mówię, że chyba chodzi, nie? Ale może coś tam po prostu robiłeś, także
To jest filtr elektromechaniczny.
mechanicznymi. No jak mi przysłałeś to nagranie, to muszę powiedzieć, że
A teraz jest na PP9.